Siemanko biznesowe świry. Dla tych, którzy mnie nie znają, mam na imię Filip, a dwa lata temu wpadłem na szalony pomysł. W zasadzie to wpadłem na niego trochę wcześniej, ale dwa lata temu zdecydowałem się, żeby to zrobić. Założyć własną markę sprzętu do sportu walki o nazwie Prince Boxing. I dzisiaj opowiem Wam o swoich przemyśleniach i podzielę się swoimi doświadczeniami po dwóch latach prowadzenia firmy w Polsce, całkowicie od zera. Nie miałem wcześniej <laughs> żadnego doświadczenia, nawet nigdy nie pracowałem w biurze i nigdy w życiu nie miałem nawet umowy o pracę. Także mam nadzieję, że komuś się przyda ten materiał, bo jak ja zaczynałem, to marzyłem o, o, o tym, żeby ktoś mi powiedział to, co wiem dzisiaj. No nie, nie to, że wiem bardzo dużo, no ale wiem <laughs> milion razy więcej niż wiedziałem dwa lata temu. Jak zaczynałem, zwłaszcza kogoś takiego, kto nie jest dużo dalej ode mnie, bo czytanie książek o jakichś miliarderach to jest troszeczkę takie, no ma, mało, małe ma to przełożenie na, na, na nasze życie, no nie? Przynajmniej ja, tak, ja takie miałem postrzeganie tego. Polskie warunki, zwykła osoba, yy, here I am. <laughs> Dobra, także opowiem Wam o wszystkich moich błędach i powiem Wam, jak, jak ja bym dzisiaj to zrobił. Dobra, przede wszystkim, kiedy zaczynasz jakikolwiek pomysł na biznes, to zacznij od najprostszej rzeczy. Wiem, że brzmi to banalnie, ale chodzi o, generalnie o to, żeby jak najszybciej zweryfikować się z rzeczywistością. Czyli wypuszczając jakikolwiek produkt albo usługę, po prostu jak najwcześniej wypuść go na rynek i sprawdź, czy ktoś da Ci za, nie, za niego swoje pieniądze. Tylko mówię o tym, że obca osoba naprawdę da Ci za nie swoje pieniądze, a nie, że popytasz znajomych czy rodziny, bo to nie jest ym, taki miarodajny feedback, no nie? Bo może się okazać, że przez pół roku będziesz pracował nad swoim produktem, tak jak ja, przez pół roku dopieszczałem rękawice, przesuwałem logo, wszystko zmieniałem, wypuściłem je na rynek, a okazało się, że ludzie wcale nie chcą ich y, tak chętnie kupować, bo chcą kupować coś innego. Dlatego im wcześniej y, wypuścisz produkt na rynek, tym lepiej, no nie? Wypuszczaj małą partię, zrób cokolwiek, zobacz w ogóle, z czym to się je. Podam, będę podawał przykłady yy, dotyczące boksu, bo jestem byłym yy, pięściarzem, byłym bokserem, więc najłatwiej mi się do tego odnieść. To tak jakbyś trenował boks przez trzy lata, nigdy w życiu z nikim nie sparując nawet. I przygotowujesz się do pierwszego sparingu przez trzy lata, no nie? W ogóle yy, robisz rzeczy, yy, kompletnie nie wiesz, co działa, co nie działa, co może wyjść w sparingu, co nie może wyjść w sparingu. Kiedyś oglądałem takie treningi początkujących osób, no nie, no to one na przykład stoją w miejscu i biją serię trzydziestu ciosów, no nie? Walka tak nie wygląda. Biznes tak samo tak nie wygląda, jak wy sobie wyobrażacie. Ja sobie wiele rzeczy wyobrażałem i praktycznie zupełnie inaczej w moim, w mo- u mnie to, u mnie teraz to wygląda. Na przykład mój pomysł biznesowy był taki, że będę, jako że jestem byłym pięściarzem, znam mnóstwo bokserów, trenerów, właścicieli klubów i tak dalej, to pomyślałem sobie, że będę sprzedawał w klubach bokserskich, no nie? No i szło to w miarę okej, ale nie tak dobrze, było z tym mnóstwo roboty, mnóstwo problemów i teraz w ogóle mój towar nie sprzedaje się w klubach. Aktualnie działam głównie na marketplace'ach, czyli na Allegro, na Shopee, na własnym sklepie internetowym I YouTubie. YouTube mi bardzo fajnie konwertuje, dlatego dzisiaj nagrywam ten filmik, a całą resztę odpuliłem. To jest kolejny błąd, żebyście nie robili wszystkiego. Skupcie się na jednej, dwóch rzeczach, na której się znacie. To jest też bardzo ważne, no nie? Żeby się na czymś po prostu poznać. Ja wcześniej chciałem robić Facebooka, Instagrama, pisałem bloga, jeździłem po klubach, chciałem robić stronę, Allegro, wiecie, wszystko naraz. Kompletnie mi to nie wychodziło. Dopiero w porę się opamiętałem, odpuliłem całą resztę. To też jest bardzo ważne, żeby właśnie mówić nie, no nie? Nie, nie rzucać się na każdą okazję, tylko skupić się na, na jednej rzeczy, na wąskiej dziedzinie i się w nią mocno wkręcić, no nie? Yy, zajrzę do swoich, zajrzę szybko do swoich notatek. Yy. Generalnie pamiętajcie, że yy, biznes to jest przede wszystkim sprzedaż. Reszta jest całym dodatkiem, no nie? Chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby sprzedawać. Jakkolwiek to nie brzmi, chodzi o to, żeby zarabiać i dlatego musicie dać jakąś wartość, no nie? Dać coś, za co ktoś będzie chciał zapłacić. Czy to będą zajebiste lody, czy to będą zajebiste rękawice bokserskie, nieważne. Ważne jest to, żeby ktoś chciał to kupić. Dlatego musicie myśleć tylko i wyłącznie o czubku nosa swojego klienta. Nie myślcie o tym, co wam się podoba, bo to, to nie ma znaczenia, no nie? Możecie sprzedawać coś, co, co wam się nie podoba, no nie? A, a ludzie będą chcieli to kupować. I też tak naprawdę nikt nigdy nie wie, co ktoś będzie chciał kupować. Podam wam przykład z moimi, z moimi rękawicami. Ja zacząłem od tego, że wymyśliłem logo, nazwę. Po prostu to jest ok, ale nie można poświęcać na to za dużo czasu, bo to można zawsze wszystko zmienić, przebrandować, nie ma z tym żadnego problemu. Najważniejsze jest to, żeby sprzedawać. I zamówiłem pierwsze dwieście par, to jest bardzo dużo, złożyłem duże zamówienie. Zamówiłem dwieście par rękawic, jedna w cenie detalicznej kosztowała dwieście pięćdziesiąt złotych. Jakimś cudem mi się udało je sprzedać w niecały rok, ale bardzo dużo się przy tym narobiłem. I wykorzystałem też do tego swoje znajomości, które się potem skończyły. To też jest kolejna lekcja, żeby nie opierać biznesu na rodzinie czy na znajomych. Bo to po pierwsze no, nie jest takie fajne, a po drugie to się kiedyś skończy. I, a w takiej nomenklaturze startupowej, startup, taka mała firma, to jak najszybciej musisz znaleźć powtarzalny model biznesowy, zanim skończą ci się pieniądze, no nie? Coś, co jest powtarzalne. Żeby firma ci nie upadła po trzech miesiącach czy po roku, tak jak większość firm upada. I wcale się nie dziwię, bo jest to po prostu mega ciężkie. Jak zaczynasz, to naprawdę <laughs> no trzeba, im wcześniej zaczniesz i się zweryfikujesz na drobnych rzeczach, tym lepiej. Teraz, wiecie, jakbym zrobił z tymi rękawicami? Zamówiłbym dziesięć par i je sprzedał. Jakby sprzedał się, zamówiłbym dwadzieścia i je sprzedał. Zamówiłbym trzydzieści, nawet nie zakładając działalności gospodarczej. Jest coś takiego jak nierejestrowana działalność gospodarcza od jakichś niskich dochodów. I dopiero jakbym sprzedał powiedzmy trzydzieści par, to dopiero bym pomyślał o założeniu działalności gospodarczej i złożeniu większego zamówienia, no nie? Najpierw bym zaczął od założenia YouTube'a. To byłoby pierwsze, co bym zrobił. Dopiero jak sobie zgromadziłbym jakąś tam widownię, cokolwiek bym już jakby stworzył, to dopiero założyłbym firmę. Firmę zakłada się na końcu. Generalnie nie zakładajcie firmy, nie mając klientów.
Albo nie mając, powiedzmy, sposobu na to, jak ich pozyskać. Ja wszystko myślałem, że zrobię w locie. Okej, dużo rzeczy można zrobić w locie. To jest też kolejna moja lekcja, żeby się nie bać tak wszystkiego, bo naprawdę, może kiedyś było ciężej, ale dzisiaj otwieram sobie telefon i bez kitu są tutoriale na YouTubie na każdy temat. Na każdy. Ja się nauczyłem całej sprzedaży, marketingu z, albo z książek, albo z internetu, no nie? To jest też bardzo duże wsparcie, po prostu naprawdę, nie jest to takie trudne, jak się wydaje. Montowania filmów się nauczyłem, wszystkiego się nauczyłem. Kurde, ja nie umiem, nie umiem kompletnie nic. Więc wszystkiego, czego się nauczyłem, yy, to z internetu. Ale yy, żebyście też się nie porywali po prostu z motyką na słońce i to wszystko musi być yy, poukładane i z głową. Dobra, i kolejna rada. Pokażę Wam ją na przykładzie moich produktów. To jest mój najlepiej sprzedający się produkt i uwaga, poświęciłem na niego najmniej czasu. Nie to, że zrobiłem go na odwal, ale po prostu zrobiłem go w trzy dni. Zwykły ochraniacz na zęby, po prostu przyłożyłem się do tego, żeby był ok, żeby nie wypadał, żeby jakby mierzyłem go na sobie, żeby lepiej się w nim oddychało, no nie parę takich wskazówek, no jakby ja się znam, zjadłem zęby na boksie, więc wszystkie te produkty robię pod siebie, no nie? To zaskoczyło. I to jest kolejna moja rada, że dobrze się sprzedają tanie produkty. Bo zobaczcie, to są rękawice, które projektowałem dosłownie pół roku, no nie? Wolf from the Steppe. Wyobraziłem sobie, że ten wilk będzie po prostu hitem, najgorzej sprzedający się produkt, no nie? Jest drogi i chodzi generalnie o popyt i o podaż, i o konkurencję. Wszyscy sprzedają rękawice. Wszyscy sprzedają dobre rękawice bokserskie. Każda firma. Jest mnóstwo zajebistych rękawic na rynku i po prostu ciężko się tam wyróżnić. A widocznie ochraniaczy nie sprzedaje aż tak dużo, aż tak dużo firm. Łatwiej się wyróżnić. Widzicie, zrobiłem ładne pudełko, fajnie to wszystko wygląda. Z tyłu jest taka pomysłowa instrukcja. To jest też bardzo ważne. Wyróżnij się. A poza tym ona kosztuje czterdzieści złotych. Dużo łatwiej jest sprzedać coś taniego, no nie? Jak jest, y, macie rękawice za dwieście pięćdziesiąt złotych randomowej marki Prince Boxing, a marki Everlast, to większość ludzi wybierze jednak Everlasta, wybiorą to, co znają, no nie? Nie wydadzą dużej ilości pieniędzy na nieznane, nie zaryzykują po prostu, a przy czterdziestu złotych, przy czter-, jak coś kosztuje czterdzieści złotych, ludzie mogą już zaryzykować. Także moja taka, w moim przypadku to się bardzo sprawdziło, produkty do stu złotych sprzedają się dużo łatwiej, no nie? Bo ludzie są w stanie zaryzykować. Coś wygląda fajniej, ale jest niesprawdzone, nieznana marka, okej, koszt cztery w porządku, no nie? I to jest właśnie przykład, jak bardzo byłem oderwany od rzeczywistości, no nie? Wyobrażałem sobie, że, że to się wszystkim podoba, bo mi się to podoba, a okazało się, że to się bardzo słabo sprzedaje, a dostaję mnóstwo zapytań o takie najtańsze, najprostsze, basicowe rękawice dla dzieci, na przykład dla dziewczyn, a nie mam czegoś takiego w swojej ofercie, bo po prostu wydawało mi się, że nie będzie na to rynku, no nie? Bo ja chciałem rękawice pod siebie. Nie róbcie biznesu pod siebie. Biznes robicie dla innych ludzi. Biznes to jest rozwiązywanie problemów innych ludzi yy, za pieniądze.
Dobra, to chyba, <laughs> chyba tyle w dzisiejszym materiale. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, czy Wam się podobało, co ty myślicie. Dajcie mi swój feedback, żebym mógł się jak najszybciej zweryfikować. I dajcie znać, czy chcecie więcej tego typu materiałów, bo szczerze mówiąc to mega mnie to kręci. Może w praktyce, nie wiem bardzo dużo, ale <laughs> jestem niezłym teoretykiem, co też jest kolejnym błędem, bo zacząłem od tego, że naczytałem się całej masy książek, cały czas czytałem, ale nic kompletnie nie robiłem. Dużo gadałem, dużo czytałem i myślałem, że to jest działanie. Nie. Książki są dodatkiem. Najwięcej się uczycie podczas działania. Także zróbcie cokolwiek. Dobra, to trzymajcie się. Yy, dawajcie oczywiście kciuki w górę, yy, subskrypcję tego kanału i do zobaczenia w następnym filmie z Prince'em.